Hej Zuchy, co dobrego? Maj powoli się kończy i powoli kończy się moja seria poświęcona samoakceptacji, samoocenie i pewności siebie. W przyszłym tygodniu ostatni filmik z tej serii. Ten sam temat był poruszany na moim fanpage'u, do którego linka zostawiam Ci niżej. Dzisiaj samoakceptacja przez pryzmat moich uczuć i emocji. Ja nazywam się Anna Dypaczkowska i znacie mnie jako Zuch Dziewucha, a to jest kanał Easy Solution. Na początku ustalmy sobie jedno. Nie rodzimy się ze zrozumieniem emocji i uczuć. Uczymy się je rozróżniać, wyrażać i rozumieć z wiekiem. Zapewne mieliście okazję widzieć histerię malucha. Nie wiem, w sklepie czy na placu zabaw. Nie, to nie jest złe wychowanie, to jest młodziutki człowiek, który uczy się radzić sobie ze złością w jedyny sposób, jaki zna, poprzez wyrażanie jej. A rodzic, który mu na to pozwala, wyrządza temu dziecku mega przysługę. Pozwala mu na przeżycie tego. Niestety kiedyś temat uczuć i emocji nie był tak dobrze rozumiany i poruszany, dlatego wielu, dziś już dorosłych ludzi, z wiekiem nauczyło się, że niektóre emocje czy uczucia są mile widziane, a inne nie. Taki program nałożono na nas w dzieciństwie. Mieliśmy być grzecznymi dziećmi. Mieliśmy nie okazywać złości, kazano nam ją tłumić w sobie. Chłopcy pewnie nieraz słyszeli, że beczą jak baba, a chłopaki przecież nie płaczą, a dziewczynki miały się nie chwalić, bo to nieładnie. I nagle okazuje się, że jako dorośli nie lubimy siebie właśnie za to, że mamy takie emocje. Łatwo się wzruszamy, a przecież nie chcemy być odbierani jako beksy. Boimy się, a przecież strach jest dla słabeuszy. Odczuwamy strach, ból, złość, smutek, zazdrość, niechęć, samozadowolenie, litość, w tym do samego siebie. I tutaj należałoby zadać sobie ważne pytanie. Czy emocje, które odczuwam, sprawiają, że czuję niechęć do samego siebie? Czy emocje i uczucia, które są we mnie, stają mi na drodze, aby polubić samego siebie? No i oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie zaproponowała Ci narzędzia, które pomoże Ci przyjrzeć się temu z boku. Proponuję Ci założyć dziennik i opisywać w nim swoje emocje. Co czułeś? Kiedy czułeś? Co spowodowało to uczucie? Oraz jakie inne emocje to wywołało? Na przykład porządnie się wkurzyłeś, bo twój kolega dostał awans, a nie ty, mimo że pracowałeś ciężej niż on. Poczułeś się ominięty, potraktowany niesprawiedliwie, poczułeś złość i frustrację. Podczas zebrania, no i po nim. Nie pogratulowałeś koledze, a później poczułeś od razu do samego siebie, że byłeś zazdrosny i zły. Taki dziennik pomoże ci na chłodno przyjrzeć się swoim emocjom, gdy one już opadną. Będziesz miał szansę zastanowić się, czy rzeczywiście odczuwanie złości, zazdrości i frustracji jest takie złe?
Co mówią Ci te emocje? Jak możesz je wykorzystać? Każda emocja jest ważna. Każda daje nam coś do zrozumienia. Każda odgrywa ważną rolę w naszym życiu. Nie ma złych emocji. Emocje pozwalają Ci zrozumieć siebie i pomagają Ci zrozumieć Twoje potrzeby. A zrozumienie własnych potrzeb to jest fundament do budowania relacji z samym sobą i ze światem. Jak zawsze zachęcam Cię, abyś podzielił, podzieliłaś się ze mną swoimi przemyśleniami, spostrzeżeniami i osiągnięciami na tym polu. Jest, jeśli masz pytania, no to wal jak w dym. Dziękuję, że jesteś tutaj z nami i pomagasz nam tworzyć kanał Easy Solution. Życzę Ci wspaniałego dnia i do zobaczenia już niebawem. Ciao!